Już? Proszę Państwa, znajdujemy się obecnie na budowie drapacza chmur. Jest to epokowe wydarzenie polskiego budownictwa. Drapacz chmur na sto kilometrów. Inżynier Tomasz Trzos, jest pan z Sosnowca. Dlaczego pan buduje w Warszawie?
Dzień dobry. Na dzień, panie redaktorze, na dzień dzisiejszy yy, to akurat tak się złożyło. Ponieważ jest on tak zaprojektowany, że najpierw budujemy piwnicę i potem im wyżej będziemy się wznosić, on się będzie zapadał i to będą piwnice, które muszą mieć swoją też gabaryt.
Proszę Państwa, w tej chwili znajdujemy się na około dwudziestym kilometrze klatki schodowej. Tędy będzie winda, tak? Szła.
Nie, nie, tutaj mamy piony kanalizacyjne z żeliwa, takie grube rury tu będą szły. Wie pan, na tyle ludzi to taka musi być rura.
Budynek ma sto kilometrów. Ile będzie miał pięter?
Będzie miał około miliona pięter.
Miliona pięter.
Milion.
Gdzie są robotnicy? Nie ma robotników.
Na lunchu są.
Teraz na lunchu o dziewiątej rano poszli na lunch.
Oni robili do późna. I mają, mają...
A tutaj cieknie, panie kierowniku, cieknie. Już początek budowy i cieknie.
No cieknie, bo mi, bo mi tu wylali, widzi pan, trochę będzie ciekło zawsze, no. To się nie da uniknąć.
Dobrze. Teraz tak, są już zażalenia, że w tym miejscu nie powinno być takiego budynku, będzie za duży cień na tutaj na te działki obok. Dlaczego?
Tu będzie, a cień będzie się ruszał. Cień będzie na całą Europę rzucany. Wie pan, bo trzeba powiedzieć, że ten budynek będzie widoczny z całej Europy.
Ural też będzie tam widział.
Nie, bo tam gdzie jest Ural, tam już ziemia zakręca i oni nie widzą.
Pan tu dzierży w dłoni plan.
Tak.
Jest to na razie szkic tego budynku. Może pokażemy telewidzom, jak mniej więcej będzie wyglądała, jaka to jest skala i jak się nazywa hotel.
Hotel się nazywa... Jak się nazywa? Hotel Kosmos. Plan nie uwzględnia piwnic, podpiwniczenia tego, gdzie tu właśnie się znajdujemy na dzień dzisiejszy. Plan obejmuje tylko y, część nadziemną.
Polska konstrukcja. Ale ten budynek na samej górze coś mi przypomina, panie kierowniku.
To jest antena.
Jest projekt, żeby była reklama na samej górze, tak?
Na dzień dzisiejszy y, zaprojektowaliśmy reklamę Polish Ham.
To po angielsku.
Tak. Żeby wszyscy mogli zobaczyć, co u nas jest naprawdę. To jest antena. Na niej będzie się ta reklama obracała właśnie. To jest maszt antenowy.
Brawo!
Brawo! Chciałbym tu pozdrowić wszystkich kolegów inżynierów.
Proszę, jeszcze może pan kogoś pozdrowić.
Na dzień dzisiejszy i Agnieszkę.
Teraz co z windami? Jak będzie szybko jeździła winda na, na setny kilometr?
Przyspieszenie ma od zera do setki, yy, tak jak Lamborghini. Dwie sekundy. Potem leci do... Na dwudziestym, jak pan usłyszy takie puh, to znaczy, że przekroczyła barierę dźwięku, a potem dwa machy i w dwie minuty jest na samej górze, na Księżycu prawie.
To brawo! Kto jest pomysłodawcą tego projektu?
Ja!
Ja to wymyśliłem.
Strasznie wieje, to jest siedemdziesiąty kilometr.
No warunki są ciężkie, ale jak pan widzi, robota pięknie idzie do przodu.
Teraz się przebijamy, które piętro?
Bardziej w lewo, bardziej panie Andrzeju tam. O dobrze, dobrze.
Przebijamy się na siedemset trzydzieste ósme osiem tysięcy piętro.
Tam będzie umywalka, tylko nie odlali tej dziury.
Jakie standardowe wyposażenie w pokojach?
W pierwszej klasie będziemy mieli anteny satelitarne i będzie barek. W drugiej klasie będziemy mieli, no tam będzie trochę e, gorzej, a w trzeciej klasie to będzie taka dla studentów, dla młodych małżeństw. Takie coś tam będzie.
Co?
E, umywalka na dwa pokoje, będzie i dywany.
Umywalka będzie? Dobrze. A dlaczego?
Wykładzina.
Ja już słyszałem, studenci się niecierpliwią, że już chcieliby i dlaczego tak drogo jest?
Na dzień dzisiejszy ceny określają u nas e, w dziale K, to tam pan musi zadzwonić. To
Kierowniku, teraz słuchajcie, prywatne pytanie. Co w tych rulonach trzymacie?
na dzień dzisiejszy mam w tych rulonach plany piwnic, piwnice i garaż.
Garaż na ile samochodów będzie?
To będzie garaż dla jednego samochodu yy, pana, który będzie pilnował, a innych planów nie mam.
Czy to się wszystkim opłaca?
To będzie wielka radość dla nas wszystkich.
Nie słyszę!
To będzie wielka radość dla nas wszystkich.
I dla całego świata w sumie Polska myśl tego dumny, tak?
Każdy przeciętny człowiek, który wyjdzie sobie przed dom, zobaczy naszą budowlę.
Gdzie?
W Egipcie!
Gdzie?
Egipt!
A, w Egipcie, czyli tak.
Za granicą!
Niech pan powie, czy okna będzie można otworzyć tam?
Okna nie! Nie będzie okien w ogóle tam już wyżej. Oprócz tego jeszcze będzie wyciąg orczykowy na Księżyc.
Panie kierowniku, pytanie.
Tak? Tak? Tak.
Ten obiekt, można powiedzieć, też jest obiektem strategicznym.
Tak. Na dachu będzie dzień i noc dyżurowało czterystu policjantów z lornetkami. Oni będą widzieli każde przestępstwo i od razu przez telefon będą mówili kolegom na dole i oni będą reagować natychmiast.
Przestępstwo w całej Europie.
W całej Europie.
Brawo!
To będą z różnych państw w całej Europy policjanci.
Czyj to jest pomysł?
Mój.
Ma pan bardzo dużo wspaniałych pomysłów.
To prawda. Ale jesteśmy z tego dumni. Jak ten się uda, to zbudu- zbudujemy jeszcze jeden. W Zawierciu.